Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Jest mało prawdopodobne, aby znaleźć przynajmniej jednego właściciela samochodu, który spokojnie dostrzeże pojawienie się obcych stuknięć, hałasów i pisków w swoim samochodzie. Ale powodują one nie tylko irytację i niepokój, ale są również oznakami zużycia silnika i innych elementów samochodu, w zależności od źródła dźwięków. Jednak najbardziej niepokojącym objawem jest stukanie silnika. Takie dźwięki mają różną tonację i intensywność, mogą być dzwoniące, metaliczne, wyraźne i zauważalnie stłumione. Niektóre pojawiają się, gdy silnik jest zimny, inne stają się zauważalne, gdy silnik jest rozgrzany. Stuki pojawiają się i znikają lub są stałe. Istnieje wiele przyczyn stukania silnika. Silnik samochodu poddawany jest wielu obciążeniom, w tym mechanicznym i termicznym. Praktyka pokazuje, że najczęściej hałas zewnętrzny w postaci stukania pojawia się z powodu naturalnego zużycia, z powodu naruszenia zasad eksploatacji, po złej jakości naprawie lub montażu części niskiej jakości. Czym jest stukanie w silniku spalinowym? Na początek konieczne jest zrozumienie tak prostej na pierwszy rzut oka koncepcji, jak stukanie w silniku. Jest to pojawienie się obcych dźwięków o charakterystycznym brzmieniu spowodowanym kontaktem różnych powierzchni, części i komponentów silnika. Często, jeśli silnik stuka, oznacza to objawy krytycznego zużycia i luzu. Charakterystyczne nieprzyjemne odgłosy pojawiają się zwykle, gdy dopuszczalne rozmiary szczelin są zwiększone o współczynnik 2 lub więcej. Siła stukania i kontaktu jest bezpośrednio związana z rozmiarem szczeliny. Oznacza to, że elementy silnika zderzają się ze sobą. W takim przypadku uderzenie gwałtownie zwiększa obciążenie obszaru, w którym stykają się elementy silnika. Znacznie przyspiesza to zużycie i prowadzi do konieczności naprawy w niedalekiej przyszłości. Na wzrost luzu mogą mieć wpływ pierwotny rozmiar szczeliny, części silnika, użyte materiały, zastosowane obciążenia, wydajność układu smarowania, wydajność układu chłodzenia, styl jazdy itp. Z tego powodu niektóre części mogą stukać, ale nadal być w stanie wytrzymać kilkadziesiąt tysięcy kilometrów bez powodowania poważnych i niebezpiecznych konsekwencji. Dotyczy to w większym stopniu stukania rozrządu. Inne zaś mogą sprowokować awarię już po 5 do 20 km Przebiegu. Tutaj najbardziej narażone są elementy grupy cylindrowo-tłokowej i mechanizmu korbowego. Zdarzają się nawet sytuacje, gdy silnik zaczyna stukać, mimo że luzy pozostają w normie i nie ma dużego zużycia. Takie objawy mogą wskazywać na detonację i duże obciążenie silnika, niewspółosiowość elementów silnika, zacinanie się mechanizmów, zużycie oleju. W przypadku napotkania odgłosów stukania nigdy nie należy ich ignorować. Nawet jeśli samochód wydaje się zachowywać normalnie, silnik ciągnie i nie traci mocy. Znalezienie źródła stukania. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, gdy silnik stuka, jest znalezienie źródła zewnętrznego hałasu. Podstawowym zadaniem właściciela samochodu jest znalezienie węzła, w którym powstaje ten nieprzyjemny i nietypowy dla sprawnego samochodu dźwięk. Profesjonaliści mogą określić źródło problemu jedynie na podstawie tonu i przybliżonej lokalizacji. Do celów diagnostycznych niezwykle przydatne jest posiadanie stetoskopu w swoim arsenale narzędzi. Niektórzy zręczni ludzie tworzą również domowe urządzenia do słuchania. Ale tutaj warto zrozumieć, że tonalność jest uważana tylko za pośredni znak, ponieważ odgłosy w różnych silnikach z tymi samymi usterkami mogą objawiać się inaczej. Konieczne jest uwzględnienie cech konstrukcyjnych jednostki napędowej i zdiagnozowanie awarii nie za pomocą dźwięku, ale za pomocą kompleksowej kontroli. Jeśli zaczniemy od charakteru zewnętrznego stukania, można go podzielić na kilka kategorii, mianowicie stałe, okresowe, o różnych częstotliwościach, epizodyczne. W przypadku tapsów epizodycznych powinny być one już nazywane tapsami nieregularnymi. Często istnieje bezpośredni związek między hałasem stukania w silniku a obrotami wału korbowego. Im szybciej silnik zaczyna się obracać, tym intensywniejsze jest stukanie i tym wyższa staje się jego częstotliwość. Częstotliwości czasami pokrywają się z częstotliwością wału lub są różne, co ułatwia usłyszenie nietypowego hałasu. W zależności od aktualnego trybu pracy silnika, intensywność może się różnić. Gdy obroty wzrastają, a obciążenie silnika wzrasta, równolegle wzrasta obciążenie korby i elementów rozrządu. Zużyte części będą wówczas stukać z większą siłą i intensywnością niż wtedy, gdy silnik pracuje na wolnych obrotach. Ważne jest, aby zwrócić uwagę, czy hałas wzrasta wraz ze wzrostem obrotów. Nie należy zapominać, że wraz ze wzrostem prędkości obrotowej silnika wzrasta ciśnienie oleju w układzie smarowania. W tym przypadku smar może działać jak tłumik, który zmniejsza intensywność dźwięków, nawet gdy obciążenie silnika wzrasta. Z tego powodu podczas diagnostyki należy wziąć pod uwagę aktualną temperaturę silnika. Gdy silnik jest gorący, stukanie może się nasilić, ponieważ olej uzyskuje bardziej płynną konsystencję. Z kolei na zimnym silniku spalinowym stukanie może w ogóle nie występować. Może być też odwrotnie. Potencjalne przyczyny. Objawy metalicznego stukania w silniku wcale nie są przyjemnym dźwiękiem i pozytywnym symptomem. Taka sytuacja powinna zaalarmować właściciela samochodu i skłonić go do zastanowienia się nad przeprowadzeniem działań diagnostycznych. Aby z grubsza zrozumieć, w jaki sposób można określić, co dokładnie stuka w silniku, należy posłuchać silnika spalinowego, chodzić ze stetoskopem w różnych obszarach i wypróbować silnik w różnych trybach. Pozwoli to zrozumieć, kiedy pojawiają się stuki, w jakich momentach nasilają się lub zmniejszają. Jeśli nie możesz samodzielnie wykonać odsłuchu, skontaktuj się ze specjalistami, którzy przeprowadzą diagnostykę za pomocą specjalnego sprzętu, który określi źródła i charakter stukania. Jeśli chodzi o potencjalne przyczyny nieprzyjemnych odgłosów stukania, najczęściej winowajców należy szukać wśród tłoków cylindrów, średnik sworznie tłokowe, wałek rozrządu, wału korbowego, łożyska główne, tuleje korbowodów, zawory, wał korbowy, wał rozrządu, łożyska główne, tuleje korbowodów, zawory, głowice cylindrów itp. Warto zauważyć, że jeśli zużyte są dwa elementy mechanizmu rozrządu, które są wykonane z mocnych metali, stukanie może pozostać niezmienione przez długi czas. Jeśli miękki element styka się z twardszym, dźwięki szybko się nasilają. Konieczne jest rozważenie sytuacji, w których silniki mogą stukać, a także zidentyfikowanie najbardziej niebezpiecznych źródeł nietypowego hałasu. Zimny silnik. Wielu właścicielom samochodów zdarzyło się, że podczas uruchamiania silnika słychać było stukanie, a czasami stukanie silnika występowało tylko przy bezpośrednim rozruchu, a po krótkim rozgrzaniu znikało. Niektórzy od razu powiedzą, że w takiej sytuacji możliwe jest pukanie zużytych zaworów na zimnym silniku. Nie należy jednak wyciągać pochopnych wniosków. Uważa się, że podczas rozruchu stukanie, które następnie znika, nie jest czymś niebezpiecznym. Oznacza to, że samochód można uruchomić. Doświadczeni kierowcy zalecają jedynie rozgrzanie silnika przed podróżą, ale tutaj pojawia się naturalne pytanie, dlaczego stukanie występuje na zimno, a po rozgrzaniu znika? Wyjaśnia się to naturalnym zużyciem części silnika spalinowego, ale wraz z rozszerzaniem się spowodowanym ogrzewaniem, szczeliny wracają do normalnego stanu. Przeczytaj również, samodzielny montaż świateł awaryjnych w salonie samochodowym. Jak pokazuje praktyka, to nie stukanie zaworów na zimnym silniku jest najczęstszym problemem kierowców. Wynika to głównie z osłabienia tłoków wewnątrz cylindrów silnika. Powód tego jest następujący. Tuleje cylindrowe ulegają zużyciu. W rezultacie luz między ściankami cylindra a tłokiem zwiększa się, tj.
Przekracza dopuszczalną tolerancję. Do produkcji tłoków wykorzystywane jest aluminium. Metal ten charakteryzuje się zdolnością do rozszerzania się po podgrzaniu. Gdy silnik spalinowy rozgrzewa się, szczelina ta zmniejsza się, a na gorącym silniku staje się nieistotna. Zdarza się jednak, że gdy silnik jest zimny, z łańcucha rozrządu dochodzą nieprzyjemne dźwięki. Gdy mechanizm się rozgrzeje, hałas znika. Jeśli jest to hydrauliczny system napinania łańcucha, ciśnienie oleju nie dostarcza natychmiast smaru do elementów łańcucha rozrządu, co wywołuje hałas. Z podobnego powodu mogą stukać hydrokompensatory. Również w tym przypadku stukanie zniknie, gdy silnik się rozgrzeje. Jeśli zauważysz, że kompensatory nawet po rozgrzaniu klikają, taki znak nie powinien pozostać bez uwagi. Wskazuje to na zużycie, a zatem kompensatory będą wymagały wymiany. Gorący silnik. Teraz konieczne jest zrozumienie, dlaczego silniki pukają na gorąco, to znaczy po rozgrzaniu, po osiągnięciu wskaźników temperatury roboczej. W końcu kierowcy często spotykają się z odwrotną sytuacją, gdy zimny silnik działa normalnie, a podczas rozgrzewania obserwuje się nietypowe dźwięki. To zły znak, ponieważ w tym przypadku przyczyna leży prawdopodobnie w wale korbowym lub elementach grupy cylinder-tłok. Jest na to proste wytłumaczenie: gdy silnik jest jeszcze zimny, olej smarujący jest gęsty, więc wypełnia szczeliny nawet wtedy, gdy są one wyższe niż normalnie. Gdy silnik stopniowo się nagrzewa, olej również staje się on mniej gęsty, szczeliny otwierają się i pojawia się stukanie. Istnieje kilka przyczyn stukania, mianowicie problemy z łożyskami głównymi. W tym przypadku mamy do czynienia ze szczeliną, która tworzy się między czopami wału korbowego zamontowanymi na silniku, a także tulejami głównymi, wadliwe łożyska korbowodów. Dzieje się tak w przypadku niewielkiego zużycia czopów wału korbowego. Jeśli szczelina między łożyskiem a czopami jest duża, słyszalne będzie charakterystyczne metaliczne stukanie. Nie ma znaczenia, czy silnik jest rozgrzany, czy nie. Tworzenie się pęknięć w TZW, płaszczu tłoka. Jeśli silnik zacznie stukać na drodze, jest mało prawdopodobne, że zostanie naprawiony przez szybką naprawę w terenie. Po pierwsze, sprawdź ilość oleju. Jeśli jest go za mało, należy go uzupełnić. W końcu to właśnie niedobór smarowania jest najczęściej bezpośrednio związany z powstałymi uszkodzeniami. Kolejny argument przemawiający za tym, by stale kontrolować stan smaru i wymieniać go w odpowiednim czasie. Po uzupełnieniu oleju silnikowego powinieneś uzyskać odpowiedzi na dwa główne pytania: czy dźwięk nasila się wraz z obciążeniem silnika? Średnik jak szybko hałas stukania nasila się podczas jazdy. Jeśli hałas narasta i postępuje, jest prawie pewne, że łożyska wału korbowego są uszkodzone. Nie zaleca się dalszej jazdy na własną rękę.
ponieważ istnieje ryzyko awarii całego silnika, a następnie kosztownych napraw. Prędkość obrotowa biegu jałowego. Kolejna powszechna sytuacja, która rodzi wiele pytań o to, dlaczego silniki mogą stukać na biegu jałowym. Niektórzy kierowcy zauważyli, że podczas zmniejszania obrotów i przełączania na bieg neutralny, silnik zaczyna wydawać wyraźny odgłos stukania. Co więcej, gdy obroty wzrastają, obce dźwięki znikają. Stukanie silnika może zniknąć całkowicie lub pozostać ledwo wyczuwalne. Praktyka wyraźnie pokazuje, że nie ma większego niebezpieczeństwa w stukaniu na biegu jałowym jednostki napędowej. Eksperci radzą jednak, aby znaleźć przyczyny takiej sytuacji. Jest ich kilka: uderzenie w koło pasowe pompy, koło pasowe generatora, osłona silnika spalinowego wibruje, wibracje występują na pokrywie rozrządu. Jeśli jest to silnik z zębnikiem, może występować luz w kołach zębatych wałka rozrządu, koło pasowe wału korbowego jest po prostu odkręcone. Znacznie gorzej sytuacja wygląda w przypadku pęknięcia koła zamachowego, które występuje w samochodach z automatyczną skrzynią biegów. Zdarza się to rzadko, ale nie należy wykluczać takiego scenariusza. W silnikach z MKPP prawdopodobieństwo pęknięcia koła zamachowego jest niezwykle małe ze względu na masywność tego elementu. Warto sprawdzić mocowanie zębatki wałka rozrządu, gdyż czasami luzuje się ona w trakcie użytkowania. Dodatkowym źródłem hałasu na biegu jałowym jest koło zębate wału korbowego na kluczu, które również się luzuje. Tłoki. Jeśli tłok stuka, dźwięk jest emitowany bezpośrednio w obszarze bloku cylindrów. W tym przypadku taka usterka charakteryzuje się nieco przytłumionym dźwiękiem. Dźwięk taki można porównać do stukania w gliniane naczynia. W niektórych przypadkach stukaniu problematycznych tłoków towarzyszy dodatkowo hałas podobny do kliknięć. Najczęściej tłoki dają o sobie znać w postaci stukania, gdy silnik jest zimny, pracuje na niskich obrotach lub gdy kierowca gwałtownie wciśnie gaz podczas pracy silnika. Po całkowitym rozgrzaniu jednostki napędowej do temperatury roboczej, stuki zimnego silnika znikają. Wynika to z rozszerzalności cieplnej metalu, z którego wykonany jest tłok silnika. Doświadczenie mistrzów samochodowych i zwykłych kierowców, którzy wolą naprawiać samochody własnymi rękami, pokazuje, że stukanie z tłoków zwykle zaczyna się pojawiać, gdy szczelina wynosi 0,3 do 0,4 mm. Szczelina jest odpowiednio utworzona między tłokiem roboczym samego silnika, a także cylindrami.
w których się znajduje. Przyczyna leży w agresywnej pracy, a także stukanie jest często spowodowane przegrzaniem, którego grupa tłoków bardzo nie lubi. Sworznie. Źródłem stukania mogą być również sworznie. W tym miejscu należy przeanalizować przyczyny stukania sworzni tłokowych w silniku. Charakteryzują się one dzwonieniem i wysokim tonem. Dźwięk jest metaliczny i słyszalny, gdy pedał przyspieszenia jest wciśnięty. Może również wystąpić, gdy kierowca opuści przepustnicę lub gwałtownie naciśnie pedał w celu gwałtownego przyspieszenia. Dźwięk jest zlokalizowany w obszarze bloku cylindrów. Po raz pierwszy zaczyna się objawiać, gdy szczelina wynosi od 0,1 mm. Równolegle usterkę można wykryć, wykręcając świece zapłonowe ze studzienek. Przy wykręconej świecy paliwo nie będzie się spalać, a co za tym idzie, nie będzie obciążenia na tłok. Warto dodać, że takie stuki są często spowodowane błędami samych właścicieli samochodów, którzy używają nieodpowiedniego paliwa do danego silnika. W efekcie dochodzi do detonacji. Przeciążanie silnika podczas jazdy z niskimi prędkościami również prowadzi do takich problemów. Dobrym tego przykładem jest sytuacja, w której kierowca włącza nadbieg i podjeżdża pod strome wzniesienie. Tuleje wału korbowego. Jeśli łożyska główne zastosowane w konstrukcji wału korbowego są zużyte w silniku samochodu, kierowca może zaobserwować lekko stłumiony metaliczny hałas. Jest on zlokalizowany w obszarze skrzyni korbowej jednostki napędowej. W tym przypadku obce dźwięki stają się wyraźne i wyraźnie widoczne, gdy silnik gwałtownie zwiększa obroty, gdy przepustnica jest gwałtownie zwalniana lub gdy rozgrzany silnik pracuje na niskich obrotach. W tym ostatnim przypadku przyczyną stukania jest zbyt niskie ciśnienie wewnątrz układu smarowania. Przeczytaj też, czy konieczne jest wiercenie otworów w tłokach, prawda i mity. Zużyte łożyska lub tuleje wału korbowego podczas pracy oznaczają, że szczelina między samą tuleją a szyjką przekroczyła znak 0,1 do 0,2 mm. Jeśli ciśnienie oleju spadnie do krytycznie niskich wartości, wówczas stukanie nabierze bardziej dzwoniącego charakteru i będzie obserwowane we wszystkich trybach pracy silnika spalinowego. Kierowcy powinni pamiętać, że wał korbowy może stukać w przypadku stosowania niskiej jakości olejów smarowych do silnika, a także wlewania kompozycji, które nie spełniają wymagań technicznych dla jednostki napędowej. Jeśli problem tkwi w środku smarnym, konieczne jest jak najszybsze przeprowadzenie procedury wymiany oleju. Cały układ musi zostać przepłukany. Tuleje korbowodowe. Jeśli elementy takie jak tuleje korbowodów są zużyte, Dźwięk będzie bardzo podobny do dźwięku zużytych łożysk głównych. W pierwszym przypadku hałas jest wyraźniejszy i lepiej rozróżnialny nawet bez specjalnych urządzeń lub narzędzi odsłuchowych. Ważne jest, aby od razu zdać sobie sprawę, że wszelkie odgłosy stukania związane z mechanizmem korbowym automatycznie należą do kategorii poważnych usterek. Jest to najbardziej niepożądany problem związany z silnikiem. Pojawienie się stukania oznacza, że kierowca powinien przerwać jazdę, zatrzymać się, wezwać lawetę i przystąpić do naprawy. Dalsza jazda takim samochodem ze stukającymi elementami mechanizmu korbowego zwiększa ryzyko zatarcia silnika ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami. Jeśli dźwięk zaczął się gwałtownie nasilać i zwiększać swoją intensywność, gdy zmieniły się obroty wału korbowego, naprawa jest konieczna tak pilnie, jak to możliwe. W obliczu takiego hałasu należy natychmiast wyłączyć silnik i nie próbować go ponownie uruchamiać. W tym przypadku konieczny będzie demontaż silnika spalinowego i wykonanie poważnej naprawy. Ignorując zalecenia, niemal natychmiast dochodzi do deformacji wału korbowego. W takiej sytuacji prosta naprawa poprzez szlifowanie wału nie jest już możliwa. Część musi zostać całkowicie wymieniona. Są kierowcy, którzy z jakiegoś powodu nie myślą o konsekwencjach. W rezultacie nasadka odpada od korbowodu, a blok cylindrów zostaje po prostu przebity. O konsekwencjach takiego wypadku raczej nie warto mówić. Jest to wymiana całego silnika. Nie ma sensu dokonywać napraw, ponieważ ich koszt przekroczy cenę nowego silnika. Czopy korbowodu zawsze ostro stukają z charakterystycznym metalicznym dźwiękiem. Jest on dobrze słyszalny przy gwałtownym otwarciu klapy przepustnicy. Równolegle spada ciśnienie oleju w układzie smarowania. Jeśli w ogóle nie ma ciśnienia, wał korbowy zatrze się w niedalekiej przyszłości. Zazwyczaj nie wytrzymuje on nawet 15 minut pracy. Na głównych czopach stukanie jest nieco inne, o niskim tonie, przenosząc wibracje na cały silnik. Tutaj możemy wyróżnić dwa przyczyny. Stukanie pojawia się z powodu banalnego zużycia czopów. Doprowadziło to do powstania dużej szczeliny między samymi czopami wału a wspornikami bloku cylindrów, lub stukanie jest wynikiem spadku ciśnienia w układzie olejowym silnika, co spowodowało zarysowanie jednego lub więcej czopów. Jeśli te czopy są zużyte, możliwe jest kontynuowanie jazdy samochodem. Nie jest tak źle jak w poprzednim przypadku. Możliwe jest również poruszanie się, gdy łożyska korbowodu stukają. Nie należy jednak liczyć na długotrwałą eksploatację w takich warunkach. Lepiej udać się do serwisu samochodowego i przeprowadzić niezbędne prace naprawcze i regeneracyjne. Im szybciej wyślesz samochód do obowiązkowej naprawy, tym mniej negatywnych konsekwencji ostatecznie poniesiesz. Czas kierowcy nierzadko spotykają się ze stukami obserwowanymi w mechanizmie rozrządu. Jest to nieprzyjemne, gdy zawory zaczynają stukać. Dzieje się tak w silnikach, w których zastosowano hydrokompensatory, a także mechaniczny napęd zaworów. Zdarza się, że kompensatory nie utrzymują już niezbędnego ciśnienia w układzie smarowania. Tutaj można zrobić demontaż i płukanie, choć nie zawsze to naprawia sytuację. Czasami znacznie łatwiej i racjonalniej jest po prostu wymienić popychacze hydrauliczne, zamiast próbować je naprawiać i przywracać ich sprawność. Jeśli zawory stukają w silniku napędzanym mechanicznie, trzeba będzie spróbować wyregulować je tutaj. Sam proces regulacji zaworów rozrządu odbywa się na kilka sposobów. Zależy to już od tego, z jaką dokładnie konstrukcją mechanizmu mamy do czynienia. Gdzieniegdzie wybiera się podkładki o różnej grubości, w innych silnikach stosuje się śruby regulacyjne. Stukanie zaworów wynika nie tylko z tego, że luzy nie zostały odpowiednio wyregulowane. Istnieją inne przyczyny, w tym zużyta krzywka na wałku rozrządu, przerwa między popychaczem a jego gniazdem, TJ, gniazdem, zużyte części końcowe zaworów, zużyte podkładki regulacyjne. Źródłem hałasów i stuków w rozrządzie są również napinacze i łańcuch samego mechanizmu rozrządu. Jeśli słyszysz stukanie w silniku, powinieneś najpierw sprawdzić aktualny poziom smaru silnikowego. Często zdarza się, że niska ilość oleju powoduje spadek ciśnienia w układzie, po którym pojawiają się zewnętrzne stuki. Gdy poziomy są w normie, spróbuj sprawdzić układ paliwowy, napędy, koła pasowe i inne komponenty, aby zlokalizować źródło hałasu, eliminując potencjalnych winowajców. Następnie warto dokładnie określić rodzaj słyszalnego stukania. Należy sprawdzić, czy hałas zmienia się wraz z obciążeniem silnika. Jeśli wzrost obciążenia silnika powoduje wzrost stukania, istnieje duże prawdopodobieństwo wystąpienia problemów w grupie tłoków cylindra lub w mechanizmie korbowym. Jeśli częstotliwość pojawiających się stuków jest dwukrotnie różna w swojej intensywności od częstotliwości obrotów wału korbowego, to w tym przypadku źródłem jest prawdopodobnie mechanizm rozrządu. W takiej sytuacji, gdy silnik się rozgrzeje, stukanie zwykle się nasila, co tłumaczy się zwiększeniem luzów zaworowych. Działania kierowcy w przypadku stukania. Będziemy musieli powtórzyć tę prostą prawdę po raz enty, ale gdy stukanie pojawia się podczas jazdy samochodem, zaleca się sprawdzenie aktualnego poziomu oleju. Aby to zrobić, zatrzymaj się i użyj bagnetu, aby wykonać tę prostą procedurę. Jeśli stukanie pojawiło się na zimnym silniku, a następnie zniknęło, nie ma nic złego. Można spokojnie, bez przeciążania silnika, Podjechać do warsztatu lub serwisu samochodowego, przeprowadzić diagnostykę i znaleźć przyczynę. Gdy stukanie pojawia się przy rozgrzanym silniku i stopniowo narasta, w takiej sytuacji lepiej zatrzymać pojazd, wyłączyć silnik i wezwać lawetę. Próba dojechania do serwisu na własną rękę jest potencjalnie niebezpieczna, ponieważ z każdym kilometrem koszt naprawy będzie rósł proporcjonalnie do zniszczenia elementów silnika. Niezależnie od przyczyn i czynników prowokujących, każde stukanie w silniku staje się powodem do przeprowadzenia diagnostyki i wykonania pewnych prac naprawczych. W zależności od tego, jak prawidłowo zidentyfikuje się przyczyny stukania, będzie można zminimalizować finansowe i czasowe koszty naprawy. Niektóre usterki wymagają powierzchownego demontażu i prostych manipulacji. Inne wymagają całkowitego demontażu silnika, co wymaga dużo czasu, wysiłku i pewnych umiejętności. Nie zawsze za takie prace należy brać się własnymi rękami.